Groby heter leżą wśród swoich długich włosów z twarzą brunatną w głąb zapadłą, powieki zamknięte jakby w znużeniu nazbyt wielką dalą, szkielety, usta kwiaty, w jamie ust zęby toczone jak podróżne szachy z kości słoniowej, ustawione w rzędy kwiaty, piszczele smukłe, żółte perły, ręce, koszule ze zwietrzałej przędzy nad rozwaliną serca, a wśród talizmanów pierścieni z modrym oczkiem miłosnych pamiątek. Wciąż jeszcze stoi cicha krypta płci, aż po sklepienie pełna płatków kwiatu. To znów żółte perły hojne, rozsypane, wypalane naczynka, których wypukłości ich wizerunkiem zdobne zielone skorupy, balsamek wonnych niby kwiaty małe postaci bóstw, domowe ołtarzyki niebem wszetecznic zachwyconych bogów, skarabeusze płaskie, rozerwane z przączki wyolbrzymionej figurynki płci. Usta, które się śmieją, i tancerz, i biegacz, złote fibule, niby małe łuki łowów na amulety zwierzęce i ptasi długie szpile, ozdobne przybory, krągła skorupa o czerwonym spodzie, na niej zaś czarne jak inskrypcja w bramie, biegnące nogi śmiertelnej kwadrygi. I znowu kwiaty, perły rozsypane, zwięzłe, jasne biodra małej liry, a wśród całunów mgłą opadających jakby się wykluwała z poczwarki trzewika kości skokowej nieokrzepła ćma. Leżą więc napełnione farszem rzeczy, drogocenności, klejnotów, zabawek, przyborów, obłupanych błyskotek, co w głąb ich zapadły i ciemnieją jak dno rzeki.
bo też i były rzeką, jej łożyskiem, w którym wzbijały drobną, szybką falę, co się z jednego w drugie toczy życie ciała młodzianków, w rzece się nurzając, mężczyzn, szumiące, unoszącej nurty, chłopcy, wydarci niespodzianie z gór dzieciństwa, opadli bojaźliwie na dno owych, bawiąc się rzeczami, zanim upadek czucia ich pozbawi, aż wypełniwszy płytką, jasną wodą całą szerokość tej szerokiej drogi, wir, zapędzając na głęboką toń, odzwierciedlały w sobie po raz pierwszy brzegi i głosy ptaków, a nad nimi gwiaździste noce rozkosznego kraju w rozwarte wiecznie urastały nieba.